Producent reklamował ten samochód jako najtańszy na świecie sposób na wygodne pokonanie mili. No i dzisiaj sprawdzimy, czy rzeczywiście to prawda.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Citroen Ami sześć to auto, które jest pozycjonowane w ofercie Citroena pomiędzy dwa C V a D S. Oczywiście między Ami i D S-em jest gigantyczna wyrwa, ponieważ Citroen Ami jest pół półki wyżej od dwa C V-ki, natomiast D S to jest półka najwyższa, dlatego Ami jest samochodem takim odrobinkę bardziej zaawansowanym od Citroena dwa C V. W najpopularniejszej, albo może nie najpopularniejszej, ale najbardziej rozpoznawalnej wersji było niewielkim sedanem z charakterystycznie podciętą tylną szybą. W przypadku tego modelu mamy do czynienia z wersją kombi, która mimo iż dzisiaj jest nieco rzadziej spotykana, w czasach swojej nowości była zdecydowanie bardziej popularna, zdecydowanie bardziej lubiana przez klientów i wyprodukowana w nieco większej liczbie egzemplarzy. Natomiast od strony czysto konstrukcyjnej jest to po prostu Citroen dwa C V. Zarówno jeśli chodzi o charakterystyczne zawieszenie, jak i napęd. Najbardziej rozpoznawalną rzeczą w tym samochodzie jest oczywiście legendarne zawieszenie, którego oczywiście nie widać, ale będzie to czuć w trakcie jazdy, gdzie koła po jednej stronie samochodu są ze sobą połączone sprężyną, także przednie koło i tylne koło po tej samej stronie samochodu oddziałują na siebie nawzajem. Efekt jest taki, że samochodu praktycznie nie da się przewrócić. Widać to chociażby w takiej sytuacji, kiedy tym samochodem po prostu bujam za bagażnik dachowy, ponieważ zawieszenie ma tak gigantyczny skok, że ja ten samochód niemalże po prostu kładę na lusterkach. Dzięki temu, że pod maską znajduje się niewielki silnik, jest ona charakterystycznie obniżona, także e, przednie reflektory mają wyraźnie zarysowane przetłoczenia. Silnik ma sześćset dwa centymetry sześcienne pojemności, jest to jednostka, która pochodzi wprost właśnie z Citroena dwa C V. Silnik zajmuje tak niewielką część komory silnika, że ledwo go widać. E, Zasłania go koło zapasowy, akumulator i zbiornik filtra powietrza. No cóż, generalnie jest tak samo mocarny, jak wygląda, ale o tym się przekonamy za chwilę. E, Z ciekawszych smaczków bardzo gustownie wygląda wybierak dźwigni zmiany biegów, który wygląda jak rozwiązanie na patencie, kiedy komuś po prostu rozpadła się skrzynia i wszystko zmontował drutem, żeby dojechać do domu. To jest rozwiązanie fabryczne. Oczywiście jest to wykonane mimo wszystko zupełnie starannie, ponieważ są i zawleczki, są i podkładki. No niemniej wygląda to dosyć topornie. Silnik jest bokserem o dwóch cylindrach, także wydaje z siebie nieprawdopodobne dźwięki. Oczywiście chłodzonym powietrzem, co też dodatkowo wzmaga jego dźwięk. Citroen Ami sześć w tej wersji jest modelem kombi.
Tak więc posiada znacznie większą powierzchnię użytkową od swojego odpowiednika o nadwoziu sedan. E, bagażnik nie jest jakiś specjalnie przepastny, no ale też nie oszukujmy się, to nie jest samochód do dalekich wyjazdów wakacyjnych w pięć osób. Także swoją funkcję spełnia, można powiedzieć, z nawiązką, ponieważ jest równy, jest ustawny i dostępny przez bardzo dużą klapę. Klapa jest podparta pod półką niczym w plażowym leżaku i posiada kilka stopni, w których można ją zablokować. I w najwyższym położeniu znajduje się w takiej pozycji, że mając prawie metr dziewięćdziesiąt wzrostu mogę sobie pod nią swobodnie stanąć, nie ubijając sobie głowy. No jest to rozwiązanie bardzo proste, niemniej niezawodne. Przypomnijmy, że Citroen Ami sześć jako pojazd pozycjonowany wyżej od Citroena dwa C V z założenia miał być samochodem kilkuosobowym. No i muszę przyznać, że jak na swoje całkiem skromne wymiary jest zupełnie nieźle, ponieważ nie ma tutaj co prawda nadmiaru miejsca. Niemniej nie mogę narzekać, że jest mi ciasno, ponieważ nad głową mam trochę przestrzeni, nogi nie wbijają mi się w fotel, opa-, opieram się wygodnie o kanapę, zatem w zasadzie czemu nie? Ciekawą procedurą jest uruchomienie tego samochodu, ponieważ o ile podstawą jest nadal kluczyk, o tyle dosyć wymagająca gi-, gimnastyki jest obsługa tego kluczyka. Stacyjka znajduje się nie tam, gdzie się jej wszyscy spodziewają, czyli za kierownicą, tylko dosłownie pod nią, a konkretnie trzeba rękę przełożyć przez kierownicę i włożyć kluczyk do stacyjki. I oczywiście nie mając na to kompletnie miejsca. O, kiedy już to się uda, kluczyk oczywiście trafia do pozycji zapłon, jednakże nie odpalimy tego samochodu przekręcając kluczyk, a ciągnąc za cięgno rozrusznika, zupełnie jak w maluchu. No i oczywiście, jako że siedzimy we francuskim samochodzie, jest tutaj dosyć wesoło. Dźwignia zmiany biegów ma kształt parasolki. Jest to akurat dosyć popularne rozwiązanie, ponieważ taki sam układ był w Citroenie dwa C V i na przykład w Renault cztery. I wymaga to pewnego przyzwyczajenia, ale nie jest to nic, nie jest to żadna rakietowa technologia. Układ biegów jest troszkę inny, ponieważ bardziej on przypomina układ dogleg, gdzie jedynka jest obok, a dwójka i trójka są w linii, ale idzie się bardzo łatwo do tego przyzwyczaić. Jedynka nie ma synchronizacji, co jest o tyle istotne w porównaniu na przykład z większością samochodów, że nie da się tego biegu wrzucić w trakcie jazdy, nawet jeżeli auto jedzie powoli, a i czasami jest problem, żeby jedynkę wrzucić, kiedy auto stoi. Dlatego ja na przykład ruszałem z drugiego biegu, ponieważ dwój-, jedynka nie chciała wskoczyć na swoje miejsce. E, silnik Boxer ma zawrotne trzydzieści cztery konie mocy, więc e, mimo dźwięków, jakie wydaje ten samochód, jadę aktualnie raptem trzydzieści kilometrów na godzinę, a hałas jest taki, jakby samochód zaraz miał się oderwać od ziemi i wystartować.
Autko jest malutkie, autko jest tak małe, że tak naprawdę da się w nim bez problemu wjechać w każdą szczelinę, aczkolwiek coś, co wymaga przyzwyczajenia i coś, co jest przerażające dla osoby, która takim samochodem w życiu nigdy nie jeździła, są nieprawdopodobne przechyły nadwozia wynikające ze skoku zawieszenia. Ten samochód nie przewróci się. Nie wiadomo, co trzeba byłoby zrobić, żeby ten samochód postawić na dwóch kołach albo przewrócić go na bok. Niemniej doznania w trakcie jazdy są po prostu tak ekstremalne, że siedząc w tym aucie pierwszy raz, byłem przerażony, że auto zaraz wyląduje kołami do góry. Jest oczywiście zasługa specyficznego zawieszenia, o którym wspomniałem wcześniej, gdzie przednie i tylne koło jest ze sobą połączone. Koła są oczywiście zawieszone niezależnie, niemniej są one połączone ze sobą sprężyną w osi wzdłużnej. I wynika z tego fakt, że kiedy jedno koło się podnosi, drugie opada i na odwrót. W związku z czym samochód zawsze będzie dotykał ziemi i nigdy nie dojdzie do sytuacji, że auto po prostu położy się na boku. Pierwszy bieg kończy się przy jakichś dziesięciu kilometrach na godzinę. Oczywiście wydaje przy tym odgłosy, jakby zaraz miało się otworzyć piekło. Eee, no ale trzydzieści cztery konie mocy nie gwarantują tutaj specjalnie oszałamiających osiągów. Samochód w czasach, e, kiedy był produkowany i sprzedawany, mm, nie cieszył się specjalnie dużą popularnością w stosunku do modelu dwa C V ze względu na swoją cenę i w zasadzie bardzo podobny poziom zaawansowania, ponieważ samochód był praktycznie jedną trzecią droższy od dwa C V-ki, a tak naprawdę niewiele się od niej różnił, jeżeli chodzi o walory użytkowe. Był oczywiście nieco większy, e, natomiast posiadał dokładnie ten sam silnik, to samo zawieszenie, ten sam układ jezdny, no i w efekcie tak naprawdę było to też, był to troszeczkę lepiej opakowany ten sam samochód. W kontekście biegów warto jeszcze wspomnieć o takim detalu, że, e, zmieniając przełożenia z trzeciego na czwarte, nie wracam dźwignią na luz, tak jakbym to robił zazwyczaj, wrzucając w samochodzie piątkę, tylko wrzucam bieg czwarty bezpośrednio z biegu trzeciego. Oczywiście natychmiast muszę naprawić swój błąd, ponieważ moc silnika nie gwarantuje tak ujemną dynamikę, że ten samochód nie jest w stanie podjechać pod najmniejszą górę. Oczywiście ja teraz duszę gaz do podłogi, także silnik wyje na maksymalnych obrotach, no ale po prostu do tym samochodem nie da się inaczej jeździć. trzydzieści cztery konie są takie, że ten samochód ledwo się odpycha od drogi, jeżeli chcemy osiągnąć trochę lepsze rezultaty niż, niż jadąc hulajnogą. Jeśli chodzi o ergonomię tablicy przyrządu, przy czym tablica przyrządów to jest dość dużo powiedziane jak na ten samochód, e, raczej wszystko znajduje się tam, gdzie bym się tego spodziewał, może poza włącznikiem świateł, który znajduje się z prawej strony e, zegarów, czyli tam, gdzie zazwyczaj znajdują się wycieraczki we współczesnych samochodach. E, Jest to jednak rozwiązanie, które spotykało się też później w Citroenach, w związku z czym nie jest to nic takiego, co wymagałoby dłuższego przyzwyczajenia. Kierunkowskazy znajdują się tam, gdzie się ich spodziewam. Znajduje się w tej samej dźwigience też klakson, co jest dosyć typowym rozwiązaniem nie tylko dla francuskich, ale też ogólnie dla samochodów w tamtej epoce. A poza tym nie ma tutaj zbyt wiele funkcji. Jest wspomniana wcześniej dźwignia rozrusznika, jest dźwignia ssania, jest otwieranie klap nawiewu. No i tak naprawdę to tyle, nic niczego więcej tutaj nie znajdziemy. Samochód jest bardzo spartański, w związku z czym wyposażenie ograniczone jest do minimum. Ze strony czysto użytkowej, ze strony takiej czysto, czysto praktycznej, e, z samochodu widać wszystko dookoła. Jest on wyposażony w komplet lusterek, ponieważ e, z przodu znajdują się dwa lusterka na przednich błotnikach i wsteczne lusterko przymocowane do szyby. Są one jednak tak malutkie, że ja więcej widzę odwracając się przez ramię, niż patrząc na drogę przez lusterka. W zasadzie mogłoby ich tutaj równie dobrze w ogóle nie być i widziałbym dokładnie tyle samo, co widzę patrząc sobie przez ramię. Bardzo niewygodną rzeczą, która wymaga nieco przyzwyczajenia, jest ustawienie pedału hamulca, który znajduje się tak blisko kolumny kierownicy, że bardzo łatwo jest po prostu w niego nie trafić. Ja początkowo, chcąc nacisnąć pedał hamulec, kopnąłem w kolumnę kierownicy myśl i myśląc, że to nie tu, nacisnąłem gaz, czyli generalnie zrobiłem to, co robi większość, co, co, co robią niektórzy początkujący kierowcy w panice. Ja to zrobiłem oczywiście zupełnie na poważnie, e, niemniej już zobaczyłem, jak to jest zrobione i błędu więcej nie powtórzyłem. Na szczęście samochód jest na tyle słaby, że nie skończyło się to żadnym niekontrolowanym przyspieszeniem. Żeby dotrzymać kroku innym pojazdom w ruchu ulicznym, trzeba ten samochód cisnąć do dosyć wysokich obrotów, także doznania akustyczne są takie, że ledwo słychać własne myśli. E, oczywiście wszystko potęguje to, że mam otwarte okno, więc dźwięki z zewnątrz wpadają do środka ze, ze zdwojoną siłą. Niemniej nawet i przy zamkniętych oknach w samochodzie jest bardzo głośno. W ruchu miejskim samochód jakoś sobie radzi, ponieważ e, mimo że nie jest demonem prędkości, a w zasadzie wręcz przeciwnie, jest zawsze na samym końcu stawki, ciężko sapiąc i podpierając się za kolana, to jakoś przy mocniejszym ciśnięciu jesteśmy w stanie rozpędzić go do tych ustawowych, przepisowych pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jakoś w miarę możliwości dotrzymywać kroku innym pojazdom. Problemy się zaczynają, kiedy Citroenem Ami sześć trzeba wyjechać na drogę szybkiego ruchu i to nawet nie mówimy o autostradzie, tylko nawet o zwykłej szosie.
e, gdzie można się rozpędzić do legalnych dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ponieważ samochód przy tych prędkościach wydaje z siebie tak przerażające i nieprawdopodobnie głośne dźwięki, jakby zaraz miał po prostu się rozsypać na śrubki, a silnik miał odlecieć ku zachodzącemu słońcu. Ja aktualnie wjeżdżam tym samochodem na krótki fragment drogi ekspresowej. E, oczywiście, broń Boże, nie zamierzam go rozpędzać do stu kilometrów na godzinę, bo nie ma tutaj tak długiej prostej. Droga prowadzi tylko i wyłącznie do Krakowa, więc nie mo-, może mi nie starczyć czasu. Aktualnie wóz jedzie około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Ja trzymam gaz wciśnięty do podłogi i jadę nadal siedemdziesiąt na godzinę. Samochód, generalnie rzecz ujmując, nie nadaje się do jazdy z większymi prędkościami i to nawet nie dlatego, że mechanika tego nie jest w stanie wytrzymać, tylko po prostu nie jest w stanie tego wytrzymać człowiek, ponieważ samochód jest tak nieprawdopodobnie głośny, e, że przy prędkościach przewyższających pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę w samochodzie po prostu jest już stanowczo za dużo decybeli. E, przy takiej neutralnej prędkości, jak na przykład teraz, typu trzydzieści czterdzieści na godzinę, e, dźwięk silnika jest bardziej stonowany, aczkolwiek nadal brzmi on jak kosiarka do trawy albo jako odkurzacz, ale da się przynajmniej wytrzymać, da się normalnie rozmawiać. Citroen Ami six jest konstrukcją pochodzącą z lat sześćdziesiątych. E, samochód nie jest jakimś wybitnym dziełem inżynierskim, jeżeli chodzi o poziom zaawansowania. E, natomiast przypomnijmy, że w tym samym czasie w Polsce tłuczono Syrenę, która w odniesieniu do Citroena Ami jest po prostu pojazdem z ka-, epoki kamienia łupanego. I warto też zauważyć, że co nie ma jakby wpływu kompletnie na ocenę tego samochodu, że Citroen Ami pochodzi z bardzo kolorowej epoki w historii motoryzacji, gdzie tak naprawdę auto można było skonfigurować w dowolnej wersji, jeśli chodzi o napęd czy rodzaj konstrukcji. Samochody mogły mieć silnik z przodu, mogły mieć silnik z tyłu, mogły mieć silnik czterosuwowy, mogły mieć silnik dwusuwowy, e, napęd na przednią oś, na tylną oś i tak dalej, i tak dalej. Konstrukcję ramową, samonośną. To cały czas były czasy, kiedy jeszcze nie znaleziono jakby optymalnego rozwiązania i tak naprawdę można było wtedy mieć samochód w każdej możliwej konfiguracji. Dzisiaj oczywiście już tego nie ma, ponieważ dzisiaj wszystkie samochody są praktycznie takie same. Natomiast w latach sześćdziesiątych, kiedy Citroen Ami był jeszcze młody, takie rzeczy były na porządku dziennym, gdzie można było tak naprawdę mieć auto z dowolnym układem napędowym i z dowolnie umieszczonym silnikiem, w zależności od marki i kraju pochodzenia. Co sobie ponarzekałem na dynamikę silnika, to sobie ponarzekałem.
Niemniej Citroen Ami wzbudza we mnie same pozytywne emocje i mimo tego, że byłem nieco zdegustowany tym, że ten samochód po prostu hałasuje tak, że nie jestem w stanie słyszeć własnych myśli, auta po prostu nie da się nie lubić. Tego typu samochody po prostu są tak pocieszne, są tak pozytywne, że wybacza im się wszystkie niedoskonałości. No a po prostu dla samych tych niesamowitych przechyłów nadwozia na zakrętach po prostu warto tym samochodem się chociaż przejechać. Eee, jeżeli miałbym tym samochodem jeździć na długie trasy, prawdopodobnie bym go trochę znielubił. Nadal bym go lubił, ale nieco mniej. Eee, jeżdżenie tym samochodem na co dzień w bardzo prozaicznych sprawach typu dojazd do pracy, z pracy do domu, do sklepu, ze sklepu do domu, byłby dla mnie czynnością prawdopodobnie tak hipnotyzującą, żebym to robił codziennie, nawet bez powodu. I ten samochód jest po prostu fajny. Ten samochód pochodzi z epoki motoryzacji, gdzie te samochody po prostu były jeszcze niedoskonałe, były jeszcze mocno wybrakowane konstrukcyjnie, ale dzięki temu są właśnie fajne. I Citroen Ami sześć, mimo wszystkich swoich wad i no mimo bądź co bądź bycia dosyć prymitywnym samochodem, daje po prostu nieprawdopodobną frajdę z jazdy, nieprawdopodobną radość z prowadzenia i to nawet pomimo swoich wad obiektywnych typu ujemna dynamika czy przekraczający normy przyzwoitości poziom decybeli w kabinie.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę w w w kropka classic auto mag kropka p l sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.